Witajcie, z tej strony Studio PM Garage. Witam ponownie. Dzięki uprzejmości naszego inwestora możemy Państwu zaprezentować naszą kolejną realizację. Tym razem jest to zabudowa łazienkowa połączona z szafkami pod umywalki. Tutaj widzicie zabudowę całej ścianki z wykorzystaniem optymalnej całej przestrzeni. Główne elementy to jest geberit, który jest zabudowany. Tutaj jest również zabudowa pralki, której na chwilę obecnej jeszcze nie ma. No i z boku mamy piękną drewnianą zabudowę otwartą, podświetloną światłem LED. Cały korpus składa się, cała ścianka składa się jak gdyby z 8 szafek otwierane na tip-on. Jak widzicie, szafki zawierają półki regulowane góra-dół, także mamy tutaj możliwość dostosowania wszystkich przedmiotów, które się tu znajdują, do wysokości. Tutaj również mamy półki. Tutaj również są półeczki. No i górna zabudowa również bardzo przestrzenna. Same fronty zostały wykonane z akrylu białego, z białego matu. W tej części łazienki chcielibyśmy Państwu zaprezentować zabudowę pod umywalki. Składa się ona z dwóch otwartych korpusów po lewej i po prawej stronie, z dwóch szafek, otwieranych również na tip-on. W środkowej części zabudowy mamy trzy szuflady, również otwierane na tip-on. Blat jest drewnopodobny. Tutaj staraliśmy się też dopasować do futryny. Mam nadzieję, że realizacja naszego projektu się Państwu podobała. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału i do dania łapki w górę. Jeszcze raz bardzo dziękuję za poświęcony czas.